Giertych pokazał nowe nagranie w sprawie Funduszu Sprawiedliwości. Chodzi między innymi o tak zwane limity Ziobry. Poseł K O i adwokat Roman Giertych opublikował nagranie, na którym B. Dyrektor Departamentu w Ministerstwie Sprawiedliwości Tomasz Mraz mówi, że byli szefowie resortu sprawiedliwości Marcin Romanowski i Zbigniew Ziobro wskazywali podmioty mające wygrać konkurs na dotacje w ramach Funduszu Sprawiedliwości. Na wideo pojawia się także wątek tak zwanych limitów Ziobry. Roman Giertych pokazał nowe nagranie. Chodzi o tak zwane limity Ziobry. Nagranie zostało opublikowane na platformie YouTube. Roman Giertych wyjaśniał na nim, że zostało ono zarejestrowane kilka miesięcy temu. Na wideo widoczny jest Tomasz Mraz, były dyrektor Departamentu Funduszu Sprawiedliwości w Ministerstwie Sprawiedliwości, który w towarzystwie adwokata opowiada o nieprawidłowościach, do których miało dochodzić w M S I F S zarządów PiS. Giertych tłumaczył, że film powstał w jego kancelarii na wypadek, gdyby coś złego stało się dyrektorowi Mrazowi, zanim pojawią się możliwości prawne upublicznienia historii, którą upublicznił dwa tygodnie temu. Poseł K O podkreślił, że choć większość opowiadanej przez Mraza historii jest już publicznie znana, w nagraniu pojawiają się nowe wątki, w tym okoliczności dotyczy tak zwanych limitów Zbigniewa Ziobry. Dyrektor Mraz ujawnia to, czego, jak słyszeliśmy na taśmach, najbardziej obawiali się posłowie suwerennej Polski, czyli jak były dzielone te pieniądze na poszczególnych posłów, na poszczególne okręgi, mówił. Podkreślił, że Mraz zgromadził dowody potwierdzające jego wersję wydarzeń. Limity Ziobry miały bowiem formę dokumentów. Nie wiemy, kiedy wypłyną publicznie, ale prędzej czy później to się stanie, zapowiedział. W sytuacji, w której jeden z najważniejszych urzędników Ziobrowego Ministerstwa Sprawiedliwości ujawnia informację o tym, że kampania wyborcza do Sejmu w dwa tysiące dziewiętnastym roku już była skażona pieniędzmi publicznymi używanymi przez PiS, do wyborów szło PiS, a nie suwerenna Polska, oznacza to, że subwencja i dotacja PiS za ostatnie cztery lata powinna być częściowo zwrócona do budżetu państwa, oświadczył Giertych. Mraz, Ziobro i Romanowski często znali wcześniej zwycięzców konkursów. Sam Mraz, który również zabrał głos na nagraniu, przyznał między innymi, że zwycięzców konkursu w ramach Funduszu Sprawiedliwości minister Ziobro i minister Romanowski często znali jeszcze przed jego ogłoszeniem.
Często typowani zwycięzcy mieli więcej czasu i wsparcie resortu w przygotowaniu oferty, powiedział. Gdyby ich oferta nie dawała im pewnego zwycięstwa, na polecenie Ziobry i Romanowskiego, możliwe było wpływanie na punktację, by obniżać ją tym organizacjom, które w ocenie ministrów nie powinny wygrać na przykład ze względów ideologicznych. Jeśli takich nie sposób było odnaleźć, to punkty odbierano po prostu dlatego, że zabierałby z puli środków pieniądze, które miały zostać przeznaczone na inne cele zgodnie z wolą ministra Ziobry. Tomasz Mraz. Jak mówił, w przypadku jednego z konkursów środki, które otrzymały dwie fundacje i etaty, które miały zostać stworzone w ramach realizowanych przez nie projektów, miały być obiecane dla współpracowników ministra Ziobry, na wypadek utraty władzy. Mraz wspomniał też, że podczas jednego ze spotkań Ziobro miał poinformować pracowników resortu, które organizacje mają wygrać konkurs. Myślnik. Mówił wprost, kto ma zwyciężyć i co przy pomocy tych środków, które otrzymają podmioty przez niego wskazane, zarządzane przez zaprzyjaźnionych ludzi, należy zrobić. Jak mają być wykorzystywane do bieżącej i przyszłej działalności politycznej, stwierdził. W nagraniu Mraz przeprasza też wszystkie organizacje, które starały się o dotacje z Funduszu Sprawiedliwości, a nie otrzymały ich w wyniku nieprawidłowości w M S. W jego ocenie, najbardziej bulwersujące były mechanizmy związane z wyłanianiem zwycięzców konkursów w ramach przeciwdziałania przyczynom przestępczości. Te konkursy powinny wspierać organizacje, które ze względu na swoją działalność statutową, będą pomagać na przykład młodym ludziom nie schodzić na złą drogę, zaznaczył. Afera w Funduszu Sprawiedliwości. pięćdziesiąt godzin nagrań z politykami i urzędnikami. O nieprawidłowościach w Funduszu Sprawiedliwości Mraz mówił wcześniej na posiedzeniu Parlamentarnego Zespołu do Spraw Rozliczeń PiS. Od kilku dni media publikują też rozmowy zarejestrowane przez Mraza, a obrazujące sposób dysponowania tymi środkami. Onet pisał, że Mraz przez niemal dwa lata nagrywał kierownictwo Ministerstwa Sprawiedliwości za czasów Zbigniewa Ziobry. Według ustaleń portalu B, dyrektor Departamentu Funduszu Sprawiedliwości miał w tym czasie nagrać pięćdziesiąt godzin swoich spotkań z kierownictwem M S.
Nagrania trafiły do prokuratury na początku roku. Ujawnione dotąd w mediach rozmowy dotyczyły między innymi dotacji dla szpitala, w którym operację przechodził prezes PiS Jarosław Kaczyński, planów przyznania w konkursie pieniędzy z F S na zorganizowanie koncertu przez fundację związaną z Tadeuszem Rydzykiem czy narady, na której omawiać miano tłumaczenia z przyznanych przez F S dotacji. Mraz jest jednym z podejrzanych w śledztwie dotyczy wydatkowania środków z Funduszu Sprawiedliwości, które prowadzi Prokuratura Krajowa. Podała ona pod koniec marca, że postawiła w tej sprawie zarzuty siedmiu osobom. Myślnik. Dwóm osobom postawiliśmy zarzut wcześniej, o czym nie informowaliśmy, mówił wówczas rzecznik P K Prok. Przemysław Nowak. Podejrzani to między innymi byli i obecni urzędnicy M S, zajmujący się funduszem, którego głównym celem, w założeniu, jest pomoc ofiarom przestępstw. Wobec trojga osób jest stosowany areszt.